Cześć! Dzisiaj sobie pogramy w Skywarsy. Grałem już w to parę gier, ale jakoś mi nie wypadły zbyt dobrze. W sumie dzisiaj zacząłem w to grać, więc myślę, że z, z czasem mi jakoś to będzie szło lepiej. O, fajna mapka. Dużo lawy. Jak na razie grałem siedem gier i siedem przegrałem, więc nie jestem najlepszy, więc dużo ode mnie nie oczekujcie. A nagrywam to tak sobie... No jakoś tak chciałem pokazać wam, jak mi to idzie. Nie wiem, sami zresztą ocenicie. Na pewno z czasem będzie coraz lepiej. Jak to w sumie zawsze na początku jest gorzej. A z czasem się wszystkiego uczymy. Hmm. Dobra, tak. Tak, to będą moje dwa budulce, to się przyda. Okej. Aha, buduje się obok nas cwania. Chciałem nas zajść od tyłu. Zrezygnował. Więc może jakoś mi się to nie chce wierzyć. O, to będzie dużo lepsze. Mam nadzieję, że mnie od tyłu tylko nikt nie weźmie. Jaki typ, jaki typ, co za typ, co za typ, ja pierdzielę. O, w dupę, to się popisałem. Się popisałem. A nie, mówiłem na starcie, że zupełnie w to nie potrafię grać, więc możecie się najwyżej pośmiać z tego, jak lamię, ale nic się ode mnie nie nauczycie, przynajmniej na chwilę obecną. Ale słabo. Nie no, nie sądziłem, że pierwszy padnę, no. No i teraz nie wiem, co mam zrobić. Nie wiem, czy to ja mam takiego pecha, że zawsze do mnie chcą wbić, czy to wszyscy tak. Yy, no dawaj, złaź. Jakimś wielkim Minecraftowcem nie jestem, bo nie grałem w Minecrafta tak już może nawet od roku, więc jak widać nawet ja cię nie...
Co? Dobra, wyłazimy stąd. Jakbym tylko potrafił już. Super, no po prostu super się popisałeś. Się popisałeś, Dawid. Dobra. Budulec. Teraz nie wiem, co mam w sumie robić. Chociaż, dobra, tam by mnie już zobaczył. Tam też mnie zobaczył. A, jeszcze przepraszam, by były drobne lagi, ale to nie moja wina. No. Czemu ja to zawsze robię? Nie, dobra, nie. Trzeba się wziąć w garść. Dobra. Zagramy, myślę, tak z pięć gierek. Mam nadzieję, że wszystkiego tak szybko nie przegram. Ale po prostu nie potrafię w to grać. Zresztą sami się już przekonaliście. Ha. <laughs> Jak ja tam wejdę, to już nie wyjdę. No dobra, to nie jest lecieć. Okej. Jest jedna. Druga. Teraz tak, tu ma pięć punktów, to jest słabe. Tak, tak, tak. O. Hmm. A, ale przynajmniej nie padłem pierwszy. <laughs> Nieśmieszne. Ej, no na maksa nie wiem, co zrobić. Że jak ja tam pójdę, to on mnie znowu zestrzeli. Znowu takie stanie w miejscu, to nudne jest. Chociaż zaraz tutaj czuję, że to ja może zacznę to budować tak o na dwa. No. Zleć. Aj, nie blisko. Dobra, tam nic nie chciałam.
Dobra, wbijamy na górę. Zrobimy to co on. Bo w sumie to tak szczerze nie wiem, co powinienem robić. On ma łuk. My, tak, my takiego łuku nie mamy, więc dobra. Nie, nie, on nas by zestrzelił. Trzeba jeszcze patrzeć, czy z drugiej nikt nie idzie. O fuck. O, fuck. Co ja zrobiłem? Zaraz cały budulec stracę w ten sposób. Ale dobrze, powoli na pewno mu się już kończą. Przynajmniej ja miałem trzy tylko, więc on raczej też więcej nie będzie miał. A jednak, noż wkurza mnie typ. Ile on tego ma? Dobra, takie schody sobie powiedzmy zróbmy. Prowizorka taka. Jaki wkurzający typek. Niech go tylko dorwę i chłopak nie żyje. Z łuku? Ja cię no... Co to ma być? No i budulec się skończył. O. Co, oni mają jakiś sojusz? Aha, to stamtąd. Ze środka do mnie strzela typas. Szkoda, że nie ma zupełnie cela. Hmm. No ja się nie bawię na sojuszu. Czemu to tak?
Dobra, jest. Fuck. Fuck, fuck. Ja czuję, że on do mnie idzie, aczkolwiek nie wiem. Kurczę. No to zajebiście. Nie, dobra. Tyle.